Siema, z tej strony MateMatycz, a w tym odcinku będę wam pokazywał, jak zainstalować mapę OneBlocka. Także możecie zostawić suba i łapkę w górę, jeśli pomoże wam ten poradnik i jeśli wam się to spodoba. A my już przechodzimy do tematu filmu. Więc pierwsze odpalamy sobie byle jaką przeglądarkę, jaką chcecie. Może być Firefox, Microsoft, może być Google. Ja odpalam na Google i wpisujemy IM Minecraft. Będziecie mieli w sumie tą stronę w opisie, dlatego wchodzimy na iGEM, nie wiem, jak to się czyta, Minecraft Official Website. I teraz, jak jesteśmy już na jego stronce, no to klikamy Creations, albo w sumie nie klikamy, tylko najeżdżamy, klikamy Maps i schodzimy na dół i mamy tutaj, jakie stworzył mapy i w ogóle. Ale my chcemy OneBlocka, no to klikamy na OneBlock. Teraz schodzimy na dół i widzimy download OneBlock. Klikamy to. Tutaj wybieramy sobie na wersję, na jaką chcemy. Mamy tutaj od 1.15 do 1.21, ale no tutaj ja wybieram 1.21. Klikam Select i Continue, Continue. I teraz akceptujemy i download. Czekamy, aż nam zacznie się pobierać. Czy tam już się pobierze. No i jak mamy już pobranego, to dajemy sobie na pulpit albo no gdzieś, gdzie chcemy. I no gdzieś, żebyśmy wiedzieli, gdzie chcemy. Klikamy w niego dwa razy przyciskiem. Oczywiście jak macie WinRara, to to nic i tak nie zmienia. Może być WinRAR, nie musi być WinRARem. I na pulpit sobie wykładamy to, co było właśnie w tym, co pobraliśmy, czyli One Block by iGEM Minecraft 1.21, czy jaką wy tam macie wersję, to możemy sobie usunąć. Teraz macie premkę czy Launchera, to nie ma znaczenia. Odpalacie Minecrafta. Teraz, jak już jesteśmy w Minecrafcie, to klikamy ustawienia, paczki zasobów, otwórz folder z paczkami i klikamy sobie tutaj tą strzałeczkę, bo zawsze każdy ma to inaczej. Ja mam AppData, Roaming, Minecraft i Resource Packs. To zawsze to klikamy tą strzałeczkę. I teraz szukamy zakładki Saves. Klikamy w nią dwa razy i tutaj są nasze światy. I ten One Block by iGEM przekładamy tutaj. I możemy teraz już to zamknąć, kiedy to zrobiliśmy, wejść w Minecrafta. Klikamy gotowe. Tryb jednoosobowy. No i mamy nasz świat. Wejdę i nawet pokażę, że działa. Wszystko jest. Mamy wszystko. Mamy OneBlocka, więc jeśli filmik Wam się spodobał, możecie zostawić suba. A więc co, to by było na tyle. Siema!